Oho, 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 kurde, ale jestem dzisiaj szczęśliwy. Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny dzień. <laughs> Za chwilę wam dokładnie powiem, dlaczego to jest taki mega szczęśliwy dzień, ale przed tym, widzowie, pamiętajcie, że bez GBS-a siema nie ma. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Dosłownie mój tata mi to wymyślił, okej? Więc nie cringe'ujcie za bardzo, ale powiedziałem to, żeby mu się miło zrobiło. <laughs> Ale tak, dobrze słyszeliście, bez GBS-a siema nie ma, no bo kurde, no GBS jest mi potrzebny do życia codziennego. Odstawiłem energetyki, żadnych monsterów, kurde, Red Bulli nie piję, bo to jest syf, okej? A jednak taki GBS-ik, jak przychodzi ci, kurde, tą pocztą polską, czy tam impostem przychodzi, jak ta paczka ci przychodzi, ją otwierasz, ona jest taka piękna w środku i to już automatycznie zmienia całe twoje życie. Moje przynajmniej zmieniło, więc bardzo wam polecam, kod ZEBO 20% zniżki. Ale już wróćmy do tego, co tutaj jest teraz <laughs> najciekawsze. <laughs> Jak wiecie, dom TikTokerów oficjalnie się zamknął, tak? Tylko Filip Zabielski został, a ci youtuberzy, co się tam wprowadzili, Yoshi, czy jak mu tam nagrał Instastory, że tak naprawdę się tam nie wprowadzają i to był prank na mnie, no i mnie złowili. No i dobra, udało im się zbejtować, super, przynajmniej nie muszę tam iść mieszkać, więc to jest na plus. Ale jak wiecie, jest też drugi taki team, zrobiony totalnie pod hajs, no i takie nienaturalne jakby znajomości, tylko żeby wybustować każdego, no i im się to udało, tak? No jednak każdy tam ma po miliony followersów na Instagramie i tak dalej, więc gratuluję, już im się opłaciło przynajmniej tyle. Ale nigdy ich content oraz cała ich grupka mi się nie podobała, bo była cringe'owa i to, co oni tworzyli, było takie cringe'owe i takie typowe YouTube'owe, takie pod publiczkę zrobione, że a super, jesteśmy family friendly, a ostatnio zaczęli robić taki seksualny, z takimi seksualnymi podtekstami jakby content typu kto ma większego, kto ma większe i tak dalej, takie no żenujące troszeczkę, no ale tutaj już było widać, że im się jakby kończą pomysły, no i im się skończyło w sumie. Lexy jakby wróciła do siebie tam do domu, no i zaczęła nagrywać z rodziną i zauważyła, że ludzie mega to pozytywnie odbierają, tak samo jak ja nawet powiedziałem, że ona już nie powinna wracać do domu X, bo jakby lepsza atmosferka jest, jak ona jest z rodziną. No i chyba może się mnie posłuchała, lub może wątpię, że mnie akurat, no ale wiecie, o co mi chodzi. No i Lexy oficjalnie odchodzi z Teamu X, co oznacza, że Team X się dosłownie rozpadł oficjalnie, ale za chwilę to wam jakby wytłumaczę. Pierw obejrzyjmy, co Lexy ma nam do powiedzenia.
Hi guys, it's me, Lexy. <laughs> Nagrywam to już ósmy raz, bo się denerwuję. Okay, anyway, niektórzy z was już podejrzewają, ale chciałam to oficjalnie powiedzieć. Odchodzę z Teamu X.
Kurde, ale będzie imprezka, ja pierdzielę, normalnie ja to będę świętował przynajmniej tydzień, minimum. To, że się rozpadł Dom X, świętowałem 3 dni, czyli tutaj muszę minimum tak z rok świętować. <laughs> No bo nie oszukujmy się, jakby Team X najlepsze tam postacie to była Lexy oraz Kacper Bloński, tak? Kacper Bloński odszedł, już nie robi z siebie pajaca na internecie, no i jakby Eluwina znikł z Team Xu. I została Lexy, która miała bardzo fajny charakter i tak dalej, dlatego ludzie to oglądali. No i Lexy już nie ma, już nie zostało nikogo, co Marcin Dubiel, który tam pojedzie do Kenii ponownie. <laughs> Dobra, <clears throat> o, okej. <laughs> No ale nie oszukujmy się, Marcin Dubiel, Julia Kostera, która pewnie też tam nie chce być, no bo jednak jest z Kacprem Blońskim i pewnie on już ją przekonywuje, żeby tam nie była. I pewnie założą z Kacprem Blońskim jakiś kanał, kurde, rodzinny czy coś, że dziecko se zrobią, adoptują czy coś. Marcin Dubiel wróci do pranków, no i co, Julia Kostera też pewnie tam nie będzie, no i co, jakaś Natsu została, kto to w ogóle jest? <laughs>
Okej, słuchajcie, ja się czuję mega dziwnie i jeśli ja zaraz powiem coś głupiego, to wiedzcie, że I'm just so nervous right now. Oh my gosh, dobra, ale chcę wam więcej na ten temat powiedzieć, so yeah.
Bardzo mnie cieszy to, w sumie to jakby, no nie cieszy mnie jakoś mega to, że Team X się rozpada tak szczerym będąc, ale cieszy mnie to, że Lexy, taka osoba, która widać, że jest jakby w pewnym sensie z sobą, pewnie nie do końca, na pewno jakąś tam postać troszeczkę gra, ale jednak widać tak troszeczkę takiej niefałszywości, tak? No to ona odsuwa się od tych właśnie fałszywych osób z Teamu X i to jest fajne, podoba mi się to. Tak samo jak ja niefałszywie wam mówię, że GBS to jest najlepsza kawa, jaką kiedykolwiek piłem i to nie dlatego, że mi płacą, tylko naprawdę tak jest, dlatego to ja chciałem od nich sponsora, nie oni ode mnie, wiecie, o co chodzi? Herbaty też sprzedają, tylko herbaty jeszcze nie piłem, więc nie będę czegoś polecał, czego jeszcze nie próbowałem. No, ale wróćmy do tej dramy, bo Lexy właśnie nam może powie jakieś ekskluzywne rzeczy, jakaś drama będzie czy coś, to by było fajne, nie? <laughs>
Okej, <laughs> ja nie wiem nawet co, ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć, w sensie, co się w takiej sytuacji mówi, co ja mam teraz? Okej, pewnie chcecie wiedzieć, czemu odchodzę. Ja odchodzę, bo fucking shit, this is hard! Oh my gosh, dobra, czekajcie, ja muszę się jakoś skupić i zebrać myśli, bo trochę lecę na spontanie.
Wiecie, nie żebym się czepiał czy coś, ale jak ktoś nagrywa coś ósmy raz, to raczej bardziej był przygotowany, prawda? Ale ja nic nie mówię, w sensie, że myślami by był bardziej przygotowany.
Okej, na początku chcę bardzo, bardzo podziękować Stuartowi, że wziąłeś mnie do tego projektu. Będę Ci wdzięczna do końca życia.
To jest bardzo fajne z jej strony, widać taką szczerość, no bo nie oszukujmy się, jak Kacper Bloński mówił o tym, że odchodzi i tak dalej, to nie dziękował Stuartowi, a w pewnym sensie Stuart go stworzył tak troszeczkę. Niby Eluwina go stworzyła, no ale jednak do Teamu X Stuart go dołączył i Lexy jakby to ogarnia, że dzięki Stuartowi ma jakikolwiek fame i jest kimś na YouTubie i mu za to dziękuję i widać, że to jest szczere, to jest fajne.
No, odchodzę, bo po prostu ostatnio się tam nie czułam najlepiej. Wydaje mi się, że po prostu it was my time to go.
Ja wam mówiłem już rok temu, jak to wszystko się zaczynało, że ja bym nie wytrzymał nawet tygodnia z takimi fałszywymi osobami pod tym samym dachem, że się budzą, co ja i z nimi żyć na co dzień. No, ale ona wytrzymała rok, więc gratulujemy Lexy, klap, klap dla niej w komentarzu. <laughs> Dlatego ja ją rozumiem w 100% i fajnie jest, że jakby tak otwarcie o tym gada, chyba.
Już wiecie, Mój rozdział się tam po prostu już skończył.
Jezus, nie, nienawidzę, jak tak youtuberzy, jak jest jakaś drama czy coś poważnego, to oni zawsze mówią, no mój rozdział się tam skończył, dupan, powiedz po prostu, że ci tam nie podobało, nie wracasz, bo to banda debili, która leci na fame i są fałszywi i tyle, wystarczy, nie? <laughs>
I don't want to fucking cry. But yeah, no, coś się kończy, coś zaczyna, nie wiem.
Coś się kończy, coś zaczyna, powiadasz, tylko jedna rymowanka mi przychodzi do głowy, ale no nie powiem jej, bo tak nie wypada, więc lećmy dalej. <laughs>
Zaczyna, nie wiem, no, <laughs> I don't even know what I'm saying, nie wiem, co ja gadam, ale if you think this is easy for me, it's not. Chcę jeszcze dodać, że ja trzymam kciuki za Team X, żebyście się dalej rozwijali,
No nie wiem, jak już ty odeszłaś, Kacper Bloński odszedł i pewnie Julia Kostera za niedługo odejdzie, to ja nie wiem, czy się jakoś będą rozwijać. Chyba, co jest jakby odwrotnością rozwijania? Dezwijanie? Nie wiem, zwijanie dywanu, dosłownie będą zwijać dywan, no i kurde wypierniczać tam na swoje apartamenty, a Team X już się skończy. No i to i tyle w sumie.
żeby tam u was była dobra atmosfera. Trzymam kciuki za Stewarta, za Kosterę, za Natsu, za Anię, za Czarka, za Kubę, za Marcina. Yeah, I wish you guys the best.
I wish you guys the best, czyli życzę wam jak najlepiej. Jak ona powiedziała to życzę wam jak najlepiej, to taki uśmieszek miała na twarzy, jakby miała się śmiać i to sarkastycznie mówiła. I tylko ja to zauważyłem. <laughs> Ona tak naprawdę pewnie ma wyrąbane i tak po prostu mówi, bo jej tak wypada, bo taka formułka jest, że jak się rozstajesz kimś, to no ja ci życzę jak najlepiej i w ogóle tak naprawdę masz wyrąbana tego osobnika, no tak to działa.
Wow, okej, <laughs> ja nie wierzę, że ja to mówię, ja nie wierzę, że this is actually happening. Ja już chciałam wam dawno powiedzieć, ale nie mogłam. Aha, i to nie jest tak, że ja w momencie, kiedy wyjechałam z domu X, to odłączyłam się od teamu. Nie, ja to było jakoś tutaj w domu, ja po prostu w
Po prostu zaczęłaś nagrywać to, co ci się podoba, nie pod wyświetlenia, ludzie zaczęli oglądać, bo fajnie się ciebie ogląda z twoją rodziną i mogłaś to naturalnie robić, a nie robić z siebie pajaca na internecie oraz używać jakby seksualnych kontekstów dla wyświetleń i to ci pasuje, dlatego zostałaś i dlatego przemyślałaś to, już nie wracasz do domu X. Chyba tak to działa.
domu, ja po prostu stwierdziłam, że po prostu będzie lepiej dla wszystkich, jeśli
No dla wszystkich nie będzie lepiej, jak odejdziesz, tylko dla ciebie w sumie, tak realistycznie patrząc, no bo jednak Stuart wątpię, że się cieszy, że główna osoba odchodzi z Teamu X, ale no jakby, no cóż, no życie, nie? Zgaduję, że macie kontrakt i będziesz siebie doił jak z krowy przez następne parę lat, ale to opłaca i tak ci się bardziej, żeby jakby no mieć spokój taki mentalny i nie popaść w jakąś depresję czy coś przez to, że żyjesz z fałszywymi osobami na co dzień, czyli w domu X.
odejdę.
Okej, dostaję teraz dużo pytań, co dalej. Ja sama nie wiem, co dalej. Ja nie mam pojęcia. Ja oddaję to wszystko w ręce Boga, co ma być, to będzie. Na razie nie mam planu. No to tyle.
No cóż, na pewno bez powodu nie odeszła tego, no ale cóż, my możemy się tylko domyślać, tak, więc nie ma co więcej w sumie mówić. Ja się bardzo cieszę, że jedyna jakby normalna osoba, która tam została, odeszła. <laughs> No i to na tyle, widzowie, dziękuję za oglądanie. A, GBS, GBS, kod ZEBO, 20% zniżki. Nie bądź debilem, kup kurde GBS-a, 20% zniżki z kodem ZEBO, kolego. Wow. <laughs> Ja po prostu wbijajcie na tego GBS-a, pomóżcie mi utrzymać współpracę, dzięki wam wielkie. Kawka, herbatka, kurde, nawet kubeczek możecie sobie kupić jak chcecie, nawet bluzę możecie, ale bluzy w sumie na zebranka są lepsze, no nie oszukujmy się, tak? <laughs> O kurde, no i tak się właśnie straciło sponsora, ja pierdzielę. <laughs> Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie, widzimy się jutro o 18, 17, 1, 7, 15. Zostawcie lajka, subskrypcję, elo, elo, 320, Zebo z wami się żegna. No, miłego dnia, na razie.